Cześć, witajcie na naszym kanale Nonstop. Ja nazywam się Przemek i dzisiaj postaram się Wam przedstawić, jak w prawidłowy sposób polutować oto tym palnikiem rurki miedziane. Oczywiście lutowanie będzie na miękko. Na początku chciałbym też zaprosić do subskrypcji naszego kanału, dawania łapy w górę, oczywiście jeśli to będzie film przydatny i pomocny. Na początku, zanim przejdziemy do lutowania, musimy oczyścić i odtłuścić nasze kształtki. Tutaj będziemy lutować rurkę miedzianą Fi 15 grubości 1. Mamy łuk, oczywiście 15. Przejdziemy do wyczyszczenia. W ten sposób dokładnie doszło do zeszlifowania, nawet słychać ładnie jak piszczy. Tak, można użyć również specjalnych czyścików na patyczkach. Ja jestem zwolennikiem czyścików takich, że tak powiem, takich ścierek na tej części rury. Oczywiście z zewnętrznej strony czyścimy, żeby doszło do prawidłowego połączenia cyny z miedzią poprzez podgrzanie. Tak, i to się nie zmienia, proszę Państwa, w zależności od średnicy, czy to będzie 15, 18, 22, 28, 32 i tak dalej, i tak dalej. Jeśli mamy już odpowiednio wyczyszczoną naszą rurę i kształtkę, możemy zabrać się za smarowanie. Skład takiej pasty to oczywiście w 90% cyna, 10% woda, żeby prawidłowo mogło nam połączyć w trakcie lutowania cynę z miedzią. Kształtka od środka. Tak jest. O, mamy już odpowiednią ilość pasty. Nakładamy, ustawiamy pod odpowiednim kątem, ponieważ później nie będzie możliwości zmienienia ustawienia kąta i możemy zabrać się za lutowanie. Będzie nam na pewno potrzebna cyna. Ja mam tutaj cynę w rolce. Pokażę Państwu, że nie będzie to skomplikowany system montażu rur miedzianych. Zatem zabieramy się za odpalanie. Palnik odpalony, możemy lutować.
Mamy ładnie polutowany. Cyna nam się roztopiła. Wsiąkła do kolanka oraz na zewnątrz rury. W ten sposób możemy lutować do instalacji centralnego ogrzewania albo bieżącej wody CWU. Dziękuję za obejrzenie. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam do komentarzy, z chęcią udzielę w miarę możliwości. Pozdrawiam.